Grozi ci życie tak wygodne i miękkie, że umrzesz, nigdy nie zdając sobie sprawy ze swojego prawdziwego potencjału. Większość ludzi, którzy krytykują i oceniają, nawet nie próbowała tego, w czym ty zawiodłeś. Nie przestawaj, gdy jesteś zmęczony. Przestań, gdy skończysz. Jedyną osobą, która miała odmienić moje życie, byłem ja. Ból otwiera tajne drzwi w umyśle, drzwi prowadzące zarówno do szczytowej wydajności, jak i pięknej ciszy. Najgorsze, co może się przydarzyć mężczyźnie, to stać się cywilizowanym. Musisz budować zgrubienia na swoim mózgu, tak jak budujesz zgrubienia na swoich dłoniach. Hartuj swój umysł przez ból i cierpienie. Cierpienie jest prawdziwym testem życia. Nigdy nie nauczysz się od ludzi, jeśli zawsze będziesz unikać prawdy. Dziś tak łatwo być wielkim, ponieważ wszyscy inni są słabi. Musisz być gotów walczyć z samym sobą i stworzyć zupełnie nową tożsamość. W każdej porażce lekcja do nauczenia się. W każdym sukcesie test zdany. Jeśli chcesz być najlepszy, musisz przejść przez najgorsze. Musisz zbudować zgrubienie, aby chronić umysł. Jedyny sposób, by przekroczyć swoje możliwości, to rozłożyć na czynniki pierwsze swoją ciemną stronę. Walczysz sam ze sobą. To nie jest walka przeciwko komukolwiek innemu. HartowanieUmysłu to styl życia. Przyjmij trudne chwile. Wszyscy mamy zdolność przejścia od niczego do czegoś.